Warta wciąż na to zwycięstwo czeka. Dobrze by było, gdyby na te trzy kolejki przed końcem zaczęła zgarniać pełną pulę, bo jest to niewątpliwie bardzo potrzebne do tego, żeby się utrzymać. Ze swoich stref, czy to Shibata, czy to Felix, od razu czują ich na plecach. To jest zresztą coś.
No i teraz muszą uważać zawodnicy Chrobrego i nie ma gola, ależ nieporozumienie. Inaczej, podobną drogę co Łukasz Piszczek. Chciałby pewnie do tego nawiązać, a tutaj było bardzo niebezpiecznie. Nie był w stanie tej piłki kopnąć na samym końcu. Natychmiast wznawia grę, Szwedzik wypatrzył tutaj po lewej stronie swojego kolegę Lewandowski, dostaje piłkę Lewandowski, odgrywa do Bartlewicza i ten trafia na 1-0 w 30 minucie. Chrobry obejmuje prowadzenie. Warta sfrustrowana, Warta wściekła, a Chrobry kilkoma podaniami z rzędu rozmontował defensywę Warty i prowadzi w tym meczu.
Już wydawało mi się, że ten kontratak jest zbyt wolny, że Bartlewicz również powinien zabrać się do lewej nogi, tam szukać uderzenia. Miał jednak swój cel w tym wszystkim młody pomocnik Chrobrego Głogów. Uderzył, no, do obrony. Powiedzmy sobie szczerze, błąd Kaisera, dostał prawdopodobnie tą piłkę pomiędzy nogami, ale reakcja.
Tutaj doprowadzić do oddania strzału, ale proszę zobaczyć, jak Bartlewicz powalczył sam w pressingu, utrudnił zdecydowanie sytuację zawodnikom Warty. No i Tupaj. Rusza zespół Warty, ale nie, akcja jednak została przerwana. No nie szedł do piłki zawodnik Chrobrego, natomiast został zahaczony, będzie rzut wolny.
Patrzę na ławkę Warty Poznań i widzę tam zawodników, którzy potencjalnie w drugiej połowie.
Na razie zmian się nie doszukaliśmy, no i zobaczymy, jak sobie będzie radzić zespół Ryszarda Tarasiewicza w drugiej części tego spotkania.
Myślę, że jedyne co trener Tarasiewicz mógł powiedzieć swoim zawodnikom to: panowie, wychodzimy 45 minut prawdy o być albo nie.
Strony Bartlewicz. Znowu zagranie za linię defensywną Warty Poznań. Jak to się zakończy? Zakończy się golem! Lewandowski 2-0. Lewandowski stawia pieczątkę na tej przewadze gospodarzy na początku drugiej połowy.
No i zakończyło się dokładnie tak, jak musiało się zakończyć. W końcu któraś z tych akcji Chrobrego musiała zakończyć się golem. Fantastyczne wyjście tutaj Bartlewicza do piłki. Zobaczmy, jak łatwo uwolnił się spod krycia. Obsłużył świetnym podaniem. Nie wiem, czy to Szwedzik, czy to Tupaj. Chyba Szwedzik. Tak, wykorzystał swoją szybkość fantastycznie w grę.
Poza tym graliśmy nieźle przeciwko Kotwicy, stworzyliśmy 18 sytuacji, oddaliśmy 9 celnych strzałów, no ale skończyło się tylko na jednym golu. No Felix nawet nie skakał do tego podania. Żółta kartka dla Lewandowskiego. Trener 2-0 prowadzi Chrobry.
No i tak też się dzieje, jak mówiliśmy. Bartek opuszcza boisko Szwedzik i jest już na nim.
Piłkę to decyduje się na odegranie bądź wycofanie piłki, niskie zejścia. Zobaczymy, czy zaraz nie będzie opuszczał boiska.
Firlej i Waluś, te nazwiska też wymienialiśmy, jeżeli chodzi o potencjalne zmiany. Rajsel opuszcza murawę, to też sugerowaliśmy po tej żółtej kartce. Z ruchem pokazywał dobre fragmenty.
No i troszkę wycofany jest teraz Shun Shibata, być może po to, aby właśnie więcej miał piłek, żeby chętniej odwracał się, tak jak w tym przypadku, do przodu. Faulowany.
Będzie żółta kartka dla Lewkota. Faul taktyczny. Powstrzymywał Shibatę w nieprzepisowy sposób. No i z 15 na 13 miejsce awansuje Chrobry, jeżeli takim wynikiem zakończy się to spotkanie. Awans o dwie lokaty, ale jeszcze jest tutaj dośrodkowanie. Już wydawało się, że będzie oddanie strzału. Tak też się dzieje! 2-1 już tylko prowadzi Chrobry. Waluś zmniejsza straty i daje nadzieję na cokolwiek w tym meczu. W tej sytuacji dla Warty na punkt.
No i właśnie, gdyby tak było 6 minut temu, na pewno byśmy patrzyli na to bardziej optymistycznie. W tym momencie zobaczymy, czy uda się Warcie jeszcze chociaż raz zagrozić bramce Chrobrego Głogów, który...
Oddanie właśnie długiej piłki w kierunku pola karnego Chrobrego Głogów. Na nic więcej jednak sędzia nie pozwolił. Minęła 8. minuta doliczonego czasu i kończy się to spotkanie. Chrobry 2, Warta 1.